No niech będzie pobożnie na początku, a więc niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak ksiądz proboszcz wspomniał, ja przyjechałem aż z Warszawy, o której Jan Paweł II, cytując za prymasem tysiąclecia, jest narodowym sanktuarium martyrologii narodu polskiego. Ale kiedy wjeżdżałem do Łodzi, korzystając z szerokości A2, no niestety nie znalazłem takiej tablicy przy nazwie Łódź: zdejmij buty, bo ziemia, na której stoisz, jest święta. Ale jest. Bo przecież tu jest ziemia obiecana, prawda? Przez wiele dziesiątek lat, setek lat ludzie ciągnęli tu jak w pielgrzymkach na Jasną Górę. Jak Żydzi przez pustynię do ziemi obiecanej, szukając tutaj spełnienia swoich marzeń, no tak jak i do Warszawy. Ja czasami się tak zastanawiam, ta Warszawa się buduje i coraz więcej tych domów i coraz wyższe. I mój Boże, skąd tych ludzi tutaj nabrać, żeby to wszystko zaludnić? Okazuje się, że i tak jest deficyt mieszkań. Podobnie i w Łodzi. W marcu byłem na Babutach przy manufakturze. Mój Boże, jakie to piękne miejsce się zrobiło. Do tej pory trawi mnie pragnienie zobaczenia jednej z przędzalni od środka, to jest hotel i to taki. Nie byłem w środku, niestety jeszcze. Ale na te wszystkie ludzkie pragnienia święty Augustyn wkracza ze swoim, no właśnie, a to był autentyczny poszukiwacz szczęścia, święty Augustyn. IV-V wiek, jak funkcjonował biskup pochodzący z Afryki. W pewnym momencie on odrobinę zatracił to, co się nazywa świętością ucznia Jezusa Chrystusa i tak jak mówił, w poszukiwaniu prawdy niestety oddawał się rzeczom fałszywym. Jego matka, święta Monika, podążała za nim, nieustannie płacząc i modląc się. Uwaga, duszyczki moje kochane, 17 lat matka świętego Augustyna, święta Monika, modliła się o powrót swojego syna do towarzystwa zbawionych, czyli do Kościoła Chrystusowego. Kiedy czytam wyznania świętego Augustyna, Jest opisywany moment śmierci matki, a umierała na terenie dzisiejszej Italii, dokładnie w Ostii, zgromadziwszy tam dwóch swoich synów wokół siebie, mówi: o ciało się nie martwcie, pochowajcie gdziekolwiek. Ale pamiętajcie, abyście pamiętali zawsze o mnie, ilekroć staniecie przy ołtarzu Chrystusowym. Ale mądra matka. I tenże właśnie święty Augustyn mówi: poszukiwacz szczęścia. Niespokojne jest serce moje. Niespokojne, czyli nieszczęśliwe, niespełnione jest serce moje, póki nie spocznie w Tobie, Boże mój. Przygotowujecie się i ja również przygotowuję się do uroczystości świętego brata Alberta, które będziemy w Kościele na całej ziemi obchodzić w dniu 17 czerwca tego roku, czyli po przyszłej niedzieli, bo ten dzień wówczas wypada. Będziemy Bogu dziękować za obecność pośród nas świętego brata Alberta Chmielowskiego, w świecie świętego Adama, o którym Jan Paweł II jeszcze jako kardynał Karol Wojtyła powiedział, że była to osobowość ze wszech miar wszechstronna. Piękne świadectwo. Człowiek o szerokich horyzontach i jednocześnie bardzo głęboko zakorzenionych w Bogu. Człowiek o wszechstronnej osobowości. Patriota i również Jan Paweł II, uwaga, 18-letni młodzieniec przystępuje do powstania styczniowego. Ranny pod Mełchowem, amputują mu lewą nogę. I o tym wydarzeniu kardynał Karol Wojtyła mówi, że Rzeczpospolita, ojczyzna, wycisnęła na jego ciele znamię miłości do ojczyzny. Proszę, w postaci tej odciętej nogi, blizny. Blizny z powodu miłości do ojczyzny. Wszechstronność jego wyrażała się również w tym, że bardzo intensywnie pracował nad tym, żeby zostać malarzem. Między innymi w Warszawie, w Hotelu Europejskim była jego pracownia, tam z wieloma również sławnymi malarzami. Tam realizował się, malując portrety, aczkolwiek szczególnie miła mu była natura świata Stworzonego przez Boga, szczególnie takie zamglone, wychodzące z mroków pejzaże. Przyszedł moment, kiedy łaska Boża w sposób gwałtowny go zaczęła, no właśnie, dogonić, przebudowywać. Święty brat Albert doświadczył tego, o czym mówi święty Paweł Apostoł w jednym ze swoich listów, że miłość Chrystusa przynagla nas. Że miłość Chrystusa niejako napędza nas do tego, abyśmy, no właśnie, wychodzili naprzeciw zamysłom Bożym. Dlaczego? Dlatego, że to Bóg i tylko i wyłącznie Bóg jest w nas sprawcą chcenia i działania według woli Bożej. W jednym z listów, który kiedy podjął decyzję, że wstępuje do jezuitów, Helena Modrzejewska, osoba, która była w nim zakochana i chyba z odwzajemnienia, dowiedziawszy się, że Adam Chmielowski idzie do klasztoru, do jezuitów, był w Starej Wsi na Podkarpaciu, na pograniczu z Bieszczadami. Tam znajdował się nowicjat jezuicki, ten gmach stoi po dzień dzisiejszy. No właśnie, miłość Chrystusa zaczęła go porządkować. Według świata z zakonu go wyrzucono, dlatego że w opinii przełożonych popadł w krupuły, że miał wyjątkowo nieuporządkowane sumienie, że miał złą uwagę do drobnych rzeczy. Natomiast tutaj dotykamy właśnie do tego czegoś, co się nazywa miłość Chrystusa przynagla nas. Gdybyśmy wzięli dzieła świętego Jana od Krzyża do ręki, czy świętej Teresy z Awila, to tam dowiedzielibyśmy się, że w życiu duchowym, czyli to coś, co występuje w relacji między nami a z Duchem, który od Ojca i Duchem Świętym, który od Ojca i Syna pochodzi, można wyróżnić takie trzy etapy w życiu duchowym. To jest tak zwany etap oczyszczenia, oświecenia i zjednoczenia przez miłość z Bogiem w Trójcy Świętej Jedynej. I można dotknąć to w literaturze właśnie tego pierwszego momentu, kiedy poza tym oczyszczeniem czynnym, czyli porządkowaniem, samoporządkowaniem się Adama Chmielowskiego swojego życia, w pewnym momencie do działania w jego życiu przystępuje sam Bóg. Ten etap nazywa się oczyszczeniem biernym. To Bóg zaczynał Porządkować życie świętego brata Alberta. Porządkowanie to polegało na tym, że on wycofany od świata jednocześnie gdzieś przysłuchiwał się rozmowie proboszcza, który przyjechał do domu jego rodzonego brata Stanisława, w majątku którego po wyjściu ze szpitala psychiatrycznego przebywał. I ten, który miał fałszywy obraz Boga, Boga srogiego, mściwego, a jednocześnie mając świadomość nieprawości, które był popełnił w swoim życiu, czyli grzechów inaczej mówiąc, i nieuchronności kary Bożej. Nagle usłyszał, że Bóg jest miłością, jest miłującym człowieka Ojcem, który jest w niebie. W czasie tego pobytu u księdza proboszcza w domu nie odzywał się, tylko chłonął w siebie to, co proboszcz mówił o Bogu. Ksiądz proboszcz, naśladując Jezusa z Nazaretu, objawiał mu Ojca, który jest w niebie. Pokazywał mu Boga. Malował przed nim prawdziwy obraz Boga, ten, który objawił się człowiekowi w swoim Synu Jezusie z Nazaretu. To właśnie od tego momentu, notabene na zamówienie biskupa lwowskiego, brat Albert, wtedy jeszcze Adam Chmielowski malarz, zaczyna malować obraz Ecce Homo, czyli oto człowiek, przedstawiający Jezusa Chrystusa tuż, tuż po ubiczowaniu, okryciu szkarłatnym płaszczem i nałożeniu cierniowej korony. Z tego, co słyszałem, za tydzień podobno brat Albert ma przyjechać z tym obrazem, żeby można było to zobaczyć. Piękny obraz. Na pierwszy rzut oka widzimy tam właśnie oblicze Chrystusa sponiewieranego przez człowieka. Ale kiedy się przybliżymy do tego, albo ktoś nam pokaże, to jest to przede wszystkim obraz olbrzymiego serca Jezusowego. Jak będziecie mieli okazję za tydzień, zwróćcie na to uwagę. To jest olbrzymie serce. Jesteśmy w czerwcu, odprawiamy nabożeństwa czerwcowe i serce Jezusa, czyli miłość Chrystusa do nas, stawiana jest nam przed oczy. No właśnie. Cóż takiego stało się w życiu świętego brata Alberta, że on nagle zaczął gromadzić wokół siebie, otworzył drzwi swojego domu Nędzy krakowskiej. A w pewnym momencie porzucił świat, założył zgromadzenie, zebrał ludzi wokół siebie podobnie myślących jak on i całe swoje życie poświęcił służbie najuboższym z najuboższych, czyli pijakom, złodziejom, bezdomnym, bezrobotnym, prostytutkom, po prostu ludziom zawszawionym i zarobiałym. My jesteśmy ludźmi z przełomu XX i XXI wieku, więc więcej w nas jest spostrzeżeń, chociażby z oglądania posługi świętej Matki Teresy z Kalkuty. Ale święty brat Albert to jest taki XIX-XX-wieczny, no właśnie, odpowiednik Matki Teresy z Kalkuty na naszej polskiej ziemi. Co było wyjątkowego w tej nędzy krakowskiej i warszawskiej jednocześnie? Że święty brat Albert zostawia sztalugi malarskie, zostawia pędzle, zostawia grono swoich sprawdzonych, szlachetnie wysoko postawionych społecznie znajomych, przyjaciół i oddaje się na służbę, wyłączną służbę najuboższym z najuboższych żyjących w Warszawie i w Krakowie. No dlatego, że czytając, słuchając Boga, który przemawia do człowieka przez Pismo Święte, między innymi spotkał również i te słowa, że Chrystus, to za świętym Pawłem, Chrystus, Syn Boga żywego, będąc bogatym, stał się ubogim. Po co? Żeby nas tutaj obecnych ubóstwem swoim ubogacić. Pozwólcie, że ja wspomnę tutaj mojego spowiednika seminaryjnego. On posługiwał w czasie okupacji, między innymi po okupacji u sióstr Bernardynek w Łowiczu, ojciec Czesław Miętek, który będąc już księdzem w czasie okupacji, dokładnie w Sobikowie był tam wikariuszem, proboszcz jego był sparaliżowany, był po wylewie, a więc musiał się opiekować tym zniedołężniałym, wymagającym posługi człowieka kapłanem starszym od siebie, więc obowiązki proboszcza, wikariusza spoczywały na jego barkach. No i w pewnym momencie podjął decyzję o tym, żeby powiesić sutannę na haku i pójść do świata. Już dosyć kapłaństwa, bo dziurki w nosie. Nie tego się spodziewał. I pewnego wieczoru, kiedy już podjął decyzję, pukanie do drzwi do kancelarii, otworzył. W drzwiach stanęła taka sobikowska nędza, matka z dzieckiem. Nędza, on znał tych ludzi bardzo dobrze. Więc jak to na kapłana Chrystusowego przystało, zwraca się do niej, no i czego ty chcesz ode mnie?
Tak słodko, aż jej w pięty poszło. A ona drżącym głosem mówi: proszę księdza, ja coś księdzu przyniosłam. A co ty możesz mieć? Odpowiada ksiądz Czesław. Przyszłaś tutaj po to, żebym ja tobie coś dał. Nie. No i mówi, że wyciągnęła gdzieś tam z zapaski butelkę koziego mleka. I z torby jakieś zawiniątko w białej ścierce. Mówi, a tutaj przyniosłam księdzu trochę wisienek, bo wyjątkowo bogato obrodziła dzisiaj na naszym podwórku. Przyjął te dary, usiadł i zapłakał. Dlatego, że ta kobieta nędzna, nędzą swoją go ubogaciła, budząc w nim sumienie, a ty chcesz opuścić tych właśnie ludzi, a oni o tobie myślą, dzielą się tym, co mają, co posiadają. Chrystus, będąc ubogim, będąc bogatym, stał się ubogim, aby ubóstwem swoim nas ubogacić. Na czym to polega? Patrzcie, rzeczywiście święty brat Albert, patrząc tak z ludzkiego punktu widzenia, stał się nędzarzem. Nędza. Poza tym, że miał wyjątkowo na tamte czasy nowoczesną protezę tej lewej nogi, a zrezygnował z wytwornego ubrania, przybrał na siebie tercjarski habit trzeciego zakonu. Nędza. W pewnym momencie również przebudował swój sposób odniesienia do tych najuboższych, którzy przychodzili do niego do domu, budząc bunt sąsiadów, bo ten cały krakowski smród przychodził do tego bloku. Wyobraźmy sobie, że mamy kogoś nawiedzonego z sąsiadów, gdzie nędza łódzka przychodzi na obiadki do nich. Sądzę, że Straż Miejska szybciej wyjechała, niż nam się wydaje. Natomiast brat Albert, no właśnie, podjął decyzję, żeby zamieszkać pośród ubogich. Będąc bogatym, na swoim poziomie stał się ubogim. Po co? Żeby tych ubogich swoim ubóstwem ubogacić. Jednocześnie, żeby pozwolić na to Bogu, żeby ci nędzarze go swym ubóstwem ubogacili. W jaki sposób? Bo brat Albert stał się bogaty w oczach Boga. W co? W miłość. On naprawdę nie służył ludziom biednym, bo tak naprawdę służył Bogu przez ludzi Potrzebujących Jego pomocy. Niejednokrotnie na dzień dzisiejszy możemy usłyszeć tego typu diagnozę, że są trudne czasy, takie czasy, jakie są, że niewiele dobrego da się zrobić. Natomiast pamiętam jednego z moich biskupów, który zwykł mówić, że nie ma złych czasów, nie ma trudnych czasów. Są po prostu nowe zadania, które Pan Bóg stawia przed nami. No i między innymi tym jednym z zadań, który jest przed nami, to dla nas, którzy jesteśmy solą ziemi i światłością świata, to jest to, żeby przywrócić właściwe znaczenie słów. Żeby wrócić chociażby właściwe znaczenie słowo miłość, posługa miłości, miłosierdzie. Mnie bardzo, ale to bardzo kłuje w uszy w momencie, kiedy słyszę czasami od ludzi chorych, cierpiących, którzy idą do przychodni lekarskiej i nagle słyszą, że zmieniła się terminologia, że już nie, że człowiek chory nie jest pacjentem, czyli cierpiącym, a jest usługobiorcą. To duża różnica. Usługobiorca, a pacjent. Chrystus, będąc bogaty, ubóstwem swoim stał się ubogi, aby ubóstwem swoim nas ubogacić. Ostatnio rozmawiałem z taką bardzo dobrze znaną mi panią doktor. Jest endokrynologiem. No i tak niechcący coś się zgadało. Ja potrzebowałem pomocy dla kogoś od niej. Chodziło o usługę pediatrów. Ktoś tam się rozchorował na tak zwaną dystrofię mięśniową, ciężka choroba. No i tak rozmawiałem sobie z tą panią doktor i ona ni stąd, ni zowąd, nieproszona, mówi, wie ksiądz, jaka jest najbardziej, teraz, opłacalna specjalizacja medyczna? No nie wiem, mnie się zawsze kardiologia, kardiochirurgia nasuwa. Mówi, nie, psychiatria. Psychiatria. Ja jeszcze dorzucam medycynę estetyczną. Dlatego, że studenci, kiedy rozmawiają o swojej przyszłości do medycyny, to właśnie myślą o tym niejednokrotnie, na czym najwięcej można zrobić kasy na cierpieniu ludzkim. Bo chory przestał być cierpiącym, potrzebującym moich kompetencji, a stał się usługobiorcą.
Patrzcie, jak bardzo daleko odjechaliśmy od Jezusa Chrystusa. Jak bardzo potrzebny na dzisiaj jest święty brat Albert Chmielowski, który powtarza nam słowa pierwotnie wypowiedziane do siostry Bernardyny. To nie są małpy, to na co patrzysz, a to jest Chrystus. No właśnie. Dlaczego brat Albert tak bardzo mocno przylgnął do biednych? Mocniej aniżeli niejedna karmelitanka do Najświętszego Sakramentu w klasztorze kontemplacyjnym. Jego nie sposób było oderwać od ludzi biednych, brudnych. Kiedy chodził żebrać, zbierać na chleb dla swoich podopiecznych, niejednokrotnie sam dostał po twarzy. Zwykł wtedy mówić: dobrze, to jest dla mnie, teraz daj mi coś dla moich biednych. No właśnie. Co takiego widział, co zobaczył brat Albert? Otóż zobaczył zniekształcone, znieważone oblicze Jezusa Chrystusa w biednych. On w ten sposób służył Jezusowi Chrystusowi, no właśnie, ubiczowanemu naszymi grzechami, naszym złodziejstwem, cwaniactwem, kłamstwem, niewiernością, pomówieniami. Znieważone oblicze Boga we mnie, które trzeba odgruzować, oczyścić, obmyć. Ale zanim to się stało, to święty brat Albert przekonał się na sobie, zobaczył, jak bardzo został umiłowany przez Jezusa Chrystusa, że Pan Jezus wziął na siebie wszystkie jego długi wobec Bożej sprawiedliwości, że spłacił jego długi swoją własną krwią, że obmył go z brudu niewierności. I chciał po prostu odwzajemnić się Bogu za otrzymaną od Niego dobroć. Bardzo Was serdecznie proszę, żebyśmy no właśnie od dzisiaj odrobinkę inaczej patrzyli na siebie. Nie na jako pewien ciężar, który jest uwiązany przez opatrzność Bożą do naszych nóg i nie pozwala nam się rozwijać, ale żeby człowiek, który żyje ze mną albo obok mnie, był rzeczywiście swoistym ołtarzem, na którym nie od święta, Ale codziennie składam Bogu dar mojej miłości. Za co? Za dobro, którego od Niego otrzymałem. Albowiem zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. A przyodzialiście mnie. Byłem chory, a w więzieniu, a przyszliście do mnie. Panie, ale kiedy myśmy Tobie to wszystko uczynili? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, uwaga, mili drodzy bracia i siostry, wszystko, wszystko, cokolwiek uczyniliście albo nie uczyniliście jednemu z tych braci moich, najmniejszych, najmłodszych, mnieście uczynili.